Są upraszczające skomplikowaną rzeczywistość i które wymagają od nas tego, żebyśmy się musieli niejako uprościć, żeby się w tym wszystkim znaleźć. I musimy się do tego dostosować, obcinając, tak jak mówił August, te wszystkie frędzle z boku, które w jakimś sensie, jak ta noga kopciuszków, tych pretendujących do roli kopciuszka, nie mieścimy się w tym, w związku z tym musimy sobie poobcinać te różne rzeczy, żeby się w tym dobrze znaleźć. Dlatego rację miał pan August, że mówił, że każda prawda o świecie, w domyśle, pisana przez duże P, ta prawda, która obowiązuje jakby nas tutaj, jest po prostu oparta na przemocy. I Mieczysław Wojnicz jest taką osobą, która jakby nie mieści się w tych uproszczonych mapach tego świata. I ta książka opowiada o tym, jak on się próbuje dostosować i właściwie może też nie chcę zdradzać końca oczywiście, bo zastanawiałyśmy się z Katarzyną, że jednak nie będziemy spoilerować. No właśnie, to Państwo zobaczą, co się na końcu dzieje. W każdym razie na pewnym poziomie ta książka opowiada o tych strategiach dostosowania się do rzeczywistości, która nie przystaje do skomplikowanej prawdy.